W waszym domu pojawił się szczur i zastanawiacie się, jak pozbyć się tego skurczybyka. Co można znaleźć w polskim internecie, aby pozbyć się szczura z naszego domu lub z okolicy naszego domu? W tym odcinku pokażę Wam, czym dysponuje polski internet. Zapraszam do oglądania. Pierwszym urządzeniem, które zastosować jest najłatwiej i najprościej, to tak zwana gilotyna, pułapka starego typu. Kiedyś takie pułapki były drewniane, później były metalowe, obecnie są produkowane z plastiku. Zasada działania takiej pułapki oraz jej mechanizm jest bardzo prosty, ponieważ w tym miejscu, w tą dziurkę, wystarczy zastosować przynętę. Ja uważam z 14-letniego doświadczenia, że najlepszą przynętą jest masło orzechowe. Tylko masło orzechowe nie w wydaniu czarnej mazi i nutelli, a standardowe masło orzechowe z orzeszków ziemnych. Więc w tym miejscu stosujemy przynętę i zastawienie takiej pułapki jest bardzo proste. Wystarczy ją naciągnąć. Zasada działania takiej pułapki jest bardzo prosta. Wystarczy ją naciągnąć i tak naprawdę urządzenie jest gotowe. Zademonstruję, jak działa. Służy mi do tego mój biały szczurek. Jeżeli gryzoń wejdzie i naciśnie tą tackę, zostaje zatrzymany na miejscu. Bardzo ważne jest, aby ta pułapka została zastosowana w sposób odpowiedni. Jeżeli to jest ściana, wzdłuż której przechodzą szczury, bardzo ważne jest, aby pułapka nie była zastosowana w tą stronę, aby pułapka nie była zastosowana w tą stronę, a w najgorszym wypadku, żeby nie była zastosowana w tą stronę. Ważnym jest, aby przodem do ściany była umieszczona tacka, ponieważ jeżeli zastosujemy ją tak, szczur, który będzie szedł z tamtej strony, nie wejdzie w pułapkę i tak samo w drugą stronę, więc nie mamy pojęcia tak naprawdę, czy szczury chodzą w lewą czy w prawą stronę, dlatego najlepszym rozwiązaniem jest dostawienie jej właśnie w ten sposób do ściany. I w momencie, kiedy gryzoń przechodzi, musi być zatrzymany na miejscu. A to, co zwabi go do tego miejsca, to oczywiście zastosowana przynęta w postaci masła orzechowego, ponieważ szczur, który pojawił się w naszym mieszkaniu, zazwyczaj wyszedł kanalizacją. I w tym momencie pokażę Wam dwa zdjęcia. Jedno zdjęcie przedstawia szczury, które przegryzają kanalizację, czyli rurę spustową od naszej toalety, a w drugim przypadku, kiedy rura jest nie do sforsowania, szczury wpadły na pomysł, aby przegryźć sobie deskę sedesową. I teraz zwróćcie uwagę na jeszcze bardzo ważną rzecz. Ta część jest dużo krótsza i ma ona około 6 cm.
A ta część tutaj ma tych centymetrów już około 10. Więc bardzo ważne jest, aby stosując taką pułapkę gdzieś pod szafką, bez problemu pułapka miała pełen zakres ruchów, żeby mogła się otwierać i zamykać. Więc taka pułapka jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale stosujemy ją w sytuacji, kiedy w naszym domu, w naszym mieszkaniu pojawiły się pojedyncze sztuki, 1, 2 szczury. Ponieważ inne rozwiązania to będzie zbyt duże przedsięwzięcie do zwalczania tak małej ilości szczurów. Drugim rozwiązaniem, które chciałbym Wam pokazać, mogą być takie lepy. Te czarne kółka są to takie dystanse, dzięki którym ten lep w transporcie się nie skleja, ale w tych miejscach także jako wabik można zastosować wspomniane masło orzechowe. W tej sytuacji tak samo pokażę Wam, jak to wygląda i moja ręka z rękawicą posłuży jako imitacja szczura. Zobaczcie, szczur, który wejdzie w ten lep, przyklei się i nie ma możliwości oderwania się od tego lepu. Wymaga to bardzo dużo siły. Jest to praktycznie niemożliwe, ponieważ uwalniając jedną łapkę, wpieprzy się drugą łapką. Stąd takie rozwiązanie jest też bardzo fajne, ponieważ zatrzymuje szczura praktycznie na miejscu. Jednocześnie w mojej ocenie pomysł z pułapką jest bardziej humanitarny, ponieważ likwiduje szczura tu i teraz. Takie rozwiązanie z takim lepem jest mało humanitarne, ponieważ gryzoń, który wejdzie w taki lep, tak naprawdę zdechnie z wycieńczenia. Drugą fajną rzeczą, którą posiada taki lep, jest to, że my możemy go na przykład złożyć w formę kwadratu i też wcisnąć go gdzieś między szafki. Możemy zrobić z niego literę L i tak samo oprzeć go gdzieś o jakieś miejsce, czy możemy zbudować na przykład z niego jakiś domek, do którego tak samo ten szczur wejdzie i wtedy z każdej strony przyklei się i zostanie zatrzymany na miejscu. Biorąc pod uwagę te dwa rozwiązania, czyli pułapkę zatrzaskową i lep, są to rozwiązania w mojej ocenie, które sprawdzają się, tak jak wspomniałem wcześniej, w momencie, kiedy problem ze szczurami jest mały, kiedy pojawił nam się jeden, dwa szczury, które wyszły na przykład z naszej toalety. A co w momencie, kiedy prowadzimy nieduże gospodarstwo rolne? Co w momencie, kiedy mamy drewutnie, garaż i zauważyliśmy tam kilka, kilkanaście szczurów? Czy takie rozwiązania się tam sprawdzą? Oczywiście będą one skutecznie. Jednocześnie za każdym razem, kiedy złapiemy jednego skurczybyka, będziemy musieli zastawiać pułapkę na nową. Dlatego są rozwiązania szybsze i lepsze w momencie, kiedy mamy więcej szczurów w swojej okolicy. I pokażę Wam to w tym momencie. Gdy dochodzi do sytuacji, że zauważyliśmy w naszym otoczeniu większą ilość szczurów, fajnym rozwiązaniem jest zastosowanie karmnika deratyzacyjnego. W takim karmiku umieszcza się trutki na gryzonie.
które wyglądają w ten sposób. Ten preparat czerwony to tak zwana pasta. Ma to formę troszkę plasteliny i jest przygotowany już w takiej papierowej saszetce, I tak samo kostka. Czy jest ona niebieska, czy jest ona zielona. Jest to w każdym razie kostka woskowa, która ma specjalną dziurkę, przez którą wkładamy ją na pręt, który jest w tym karmiku deratyzacyjnym. I tak samo w przypadku pasty. Dla celów pokazowych, żeby móc to bezpiecznie dotykać, nie wyjmuję tego z tych woreczków, ale chodzi o samą zasadę. I tak przygotowany preparat montujemy w karmiku deratyzacyjnym. Pręt zakładamy, karmik zamykamy i nie ma możliwości, aby osoby postronne, zwierzęta, w kierunku których nie chcemy działać tą trutką, weszły tam i zjadły ten preparat. I takie rozwiązanie jest już rozwiązaniem, które możemy stosować na szeroką skalę, ponieważ do takiego karmika mieści się kilka, kilkanaście kostek lub saszetek z tą trutką i kilka, kilkanaście szczurów może przyjść i tą trutkę zjeść. Dlatego niewielką ilością tych karmików jesteśmy w stanie załatwić większą ilość szczurów. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam pokrótce temat. Dobór metod, jakie zastosujecie w swoim domu, należy do Was. Wybierajcie bezpiecznie i zwracajcie uwagę nie tylko na przeciwnika, z którym będziecie walczyć, ale też na osoby postronne i na zwierzęta, które nie są celem Waszego działania. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Do zobaczenia i cześć!